Kurwa.
Ta, ty jesteś doświadczony, no, no, no. Taki z ciebie youtuber jak ze mnie ten.
Dobra.
Ze mnie matematyk.
dziewięć sekund.
Z ciebie co?
<laughs> No co, no, taka prawda.
Ale co, bo nie słyszałem.
Taki z ciebie youtuber jak ze mnie matematyk.
Dobra.
Dobra, już skupienie, skupiałem się.
Lecimy.
A jako, co masz z matmy? <laughs>
Cicho, cicho.
Jak umiesz liczyć, to licz na siebie. Ale tutaj musisz liczyć na całą drużynę.
Szczególnie na Pawła starszą.
You look like the guys in the movies.
Nie.
Nice gun.
Dobra, lecimy od frontu.
Dobra. Już patrzę.
Ej, teraz ciekawe, żebym kurwa mam tu dwa wejścia faktycznie do tego, ten, że masz tą furtkę i ten.
E, dwa, dwóch gości z bronią. Dwóch gości z bronią, bez żadnej pułapki. Paweł!
C dwa.
Paweł!
C dwa. Chyba.
Czekaj, ale czekaj.
Walnij. Ale jeden, jeden, weźcie no.
No. Paweł! Do pokaż tym chujom! Dawaj, na granicę się pchaj.
Jakby ktoś powiedział, to zaraz.
Jesteśmy bici od pleców.
Jakich od pleców?
Jezu, co tu się dzieje w ogóle?
Jednego zabiłem jak coś musiałem.
Rozkuwam tego? Nie chcesz zgadać, to będziesz gadał na komencie, chuj.
Matko, ale tu chłopu było. Co za rzeź, kurde. Oberwaliście jakoś?
No, no ja nie, ja nie.
Nie.
To git, to wszyscy sali.
A ty?
Mety zabraliście?
Nie wiem, czy wiecie, ale jak rozjeba...
Mety zabraliście.
Jak rozjebaliście te drzwi, to rozjeba...
Paweł miał tarczę. E, tu jest pułapka.
to były też...
Eee, zamknąć te drzwi szczerze, bo tam dalej uciekli, więc zamknij może, co?
Zamknij, zamknij. E, tu jest pułapka, od razu mówię. Poczekajcie.
Czekaj, bo tu jeszcze are- resztu nie zareportowałem.
Eee... Dobra, dobra. Już zdejmuję pułapkę.
Tak.
Pułapki już zaraz nie będzie. I pułapki nie ma, Paweł, zapraszamy na front. Patrz kibel.
Kibel czysty, patrzę od razu tu.
Dobra, dobra.
Czysto.
E, nie ma pułapki, nie ma nikogo.
A ja się szukuję z flashem już.
Jest czysto.
Tak, zawsze to wrzucam flashem.
Niepotrzebny ten flash, ale.
Oj tam, jak lubi, to niech rzuca. Dobra. Najwyżej sam będzie sprzęt odkupywał.
No, a wiesz co ja zrobiłem? Kiedy Cytrus stałeś pod tymi drzwiami, zdejmowałeś moje, moje C dwa, to ja je odpaliłem i ty jej idealnie zdjąłeś, kiedy ja je odpalałem.
Ta, słyszę, słyszałem to klik, klik. Słuchaj, ja słyszałem te dwa kliknięcia, więc no.
Wow, wow!
Paweł nie żyje? Nie.
Leży? Nie, nie, leży. Tarcza zamortyzowała wszystko.
Dobra, dobra.
Czekajcie, tylko to już zabezpieczę może do końca, co?
Dobra, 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 luz, luz, luz.
Took your time.
Oj, oj, oj. Nie, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj.
Skują, skują.
E, uwaga, uwaga. Babka jakaś ciekła. E, wchodzę tutaj, żeby ten.
Ja już z tą skułam, co jest tutaj.
Jeszcze jedno mam tutaj.
You look like the guys in the movies. Nice guns.
Weźcie, skójcie tą.
Już ją biorę.
I ostrożnie tam lem, ten Woner. Czy tam ktoś jest z tyłu trzyma.
Don't talk to me, loser.
Ja tu jestem.
Dobra. Tu nie ma nikogo. Chodź, Paweł.
A to ciało?
To?
Już całe. E, po drugiej stronie już patrzę, już patrzę.
Gorsze jest to, że...
Cześć, Woner, zaraz powiesz.
Wchodzimy od kibla, ta?
Tak, wchodzimy od kibla. E, tu jest jedna babka, nie widzę, co jest za po lewej, więc yy, ostrożność.
Uwaga na tą babkę, wiesz?
I'm over here!
Jeszcze jedna, dwie, dwie, dwie babki. Ej, wychodzi, nie, trzy, trzy babki, trzy babki.
Dwie bez broni. Dwie. Trzy, trzy.
E, brakuje mi tu jednej chyba.
O, właśnie, ją przede wszystkim, ją przede wszystkim. Nie, wszystkie są, wszystkie są.
Kurwa, jebana tarzanka.
Don't talk to me, loser.
E, nie, brakuje mi jednej, bo ja jeszcze jedną widziałem.
You look like the guys in the movies. Nice guns.
A może?
Nikt nie uciekł, ja stałem przy drzwiach.
Get your
Dobra, to może i ten.
Nie, to są wszyscy, dobrze jest, Paweł, dobrze jest.
Okej, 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 okej. Sprawdźmy jeszcze tą górę od razu.
Paweł.
Nie wiem.
E, tu jest pułapka, tu jest...
Kurde, nie wiem. I szybko ten dół załedżować?
Nie, nie, nie idź, nie idź, zostań tu, zostań tu.
Nie, już nie.
Zgaś latarkę, Wonoru, bo mi po oczach świecisz. Dzięki.
Pułapka już, już się bawię w sapera. Pułapeczki nie ma, możesz wchodzić, Paweł.
Wchodzę przodem. Wchodzę przodem. Czysto.
Ty widzisz coś tam jeszcze w ogóle?
Ja nie dostałem nic w ogóle na to lustro, jakby w sensie na tą y, wizer mój. E, jeszcze tutaj, czekaj, się sprawdzimy od razu.
Ale oni, ale oni cela mają, ja pierdzielę. Dobra. Mm.
Wor, ty na dół zlazłeś?
Tak, zlaz na dół. Tu jest czysto, wchodź.
To.
Kibel sprawdź.
Kibel clear.
E, piknij sobie...
Od dwóch stron sugeruję wejście, wiesz?
Tak, to prawda. Już wchodzę. Mm. Patrzę i nie... jest chłop obok ciebie z bronią. Ja tu pułapki nie mam. Nie wiem jak u ciebie.
E, piknij drzwi, daj flesza.
Co zrobię? Poszedł flash?
Tylko ostrożnie. Ha? Nie, bo zdejmij to też C dwa.
Podał się? Podał się. Mango.
Tak, tak. E, bo nie zakładaj C dwa w takich sytuacjach, wiesz?
Nie, bo chłop był przy, drzwia, przy, przy drzwiach, tak?
Tak, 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 ale nawet jeśli to jak już temu rzucił flesza, to wiesz, to, to by nam ta C dwa zaszkodziła tylko.
Ale ja chciałem, szy- chciałem być szybciej niż, niż ten, co tu rzucił ten flash, wiesz?
No ta, ale no, no dobra, no okej, już nieważne.
Szkoda C dwa, bo mamy ich mało, wiesz? Taka prawda.
Nie, jak mało.
No to też prawda w sumie.
No mamy ich...
No jeszcze nie użyłem. A ty jeszcze ty masz.
Każda osoba ma chyba po dwie albo po trzy. Jakoś tak.
Yy, po cztery.
O cztery chyba.
No ale to tam... Jest wiele drzwi tutaj, Woner. Będziesz miał się gdzie wykazać. Okej. Okay.
No już, to tutaj są koniec już drzwi, powoli się zaczyna, wiesz o tym.
Wiem. Cio.
Ten dom już potem nie ma drzwi.
Cio, to mielina narkotykowa. Jest czysto. To uważajcie tutaj na te po lewej. Tu pułapki nie ma i też nikogo nie widzę. A tutaj... Tu nie ma pułapki też i nikogo nie ma. To są puste pokoje. Możecie wchodzić. Okej, teraz jeszcze tutaj.
Dobra, patrz tu.
E, pułapki nie ma, nikogo też nie ma. Można wchodzić.
I tylko tak, uwaga teraz, jak będziemy wychodzić na dwór, bo e, na prawo uciekła mi babka i chłop z... Nie, babka chyba sama, bo chłopa z bronią trafiłem jednego.
Tak, trafiłeś. Dobra.
I tu powinien gdzieś mniej więcej na tej wysokości jego zwłoki leżeć.
Tak, i tu leży jego broń.
Threat eliminated.
O, tu jeszcze jest jeden.
E, wezmę sobie shotguna tutaj już.
E, kurwa, myślałem, że strzały, a to kurwa
Police, hands in the air!
Nie, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Shoel ma ten, ma laser. No i sprawdzilibyśmy ten zakątek tutaj.
Tak, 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 właśnie tarczę już biorę.
Ale Lemon.
Idę, idę.
No to tak, a to jest ten szary punkt u nas.
Osłaniam, aresztuj ktoś babkę tutaj na schodach.
Ale my nas nie ma obok ciebie. My sprawdzamy inne miejsce.
Dobra, to nieważne. To już ją aresztuję już sam.
E, tu jest babka jedna, spanikowana i to jest pułapka.
Looks like a trap to me.
Odsuń się, Woner. Już tu lockpickuję.
Okej, ale że do pułapki musi odsunąć?
No w sensie ten, żebyśmy się wreszcie nie zblokowali, nie? Bo ja się tu muszę trochę...
Ja próbuję przeskoczyć pod, nie wiem, czy widzisz.
E, To ja pozwólcie, że sobie tutaj e, oga- doprowadzę się do porządku, w sensie amunicja i
It's safe now, boss.
Proszę bardzo, proszę bardzo, wchodź.
tak dalej.
Koło skopa?
A, jasne. No wchodź.
A ja mam pierwszy wchodzi, dobra.
I'm over
<laughs>
Arms outstretched!
here!
Hands where I can see them!
Fucking help me! Jeez, fuck!
Arms
Ja
Dobra, bierz ją.
outstretched!
tu pilnuję wam jak coś, co nie?
Hands up, now! You
My
Okej,
are in trouble,
mom has an
zreportowana.
don't worry.
Idziemy dalej.
ex-maid. You might know her.
E,
E, najpierw tunele, czy od góry?
Paweł, idziemy do ciebie.
Tunel.
E, tunele. Tunele od razu, bo meta. E, cywil żaden nam nie padł do, tej, do tego momentu, nie?
A ktoś dostał może z broni już?
E, ja nie.
Mm, w tarczę tylko.
Dobra.
E, tutaj mogę mirrora, ale chuja widzę, czekajcie, muszę sobie
Light stick out.
poświecić sobie. E, tu jest gościu po prawo i ma broń. Więc flash i taran, według mnie.
E, a nie C, lepiej C dwa i flash?
C, albo, no C dwa i flash, dobra, to ja podkładam.
Zdalnie, zdalnie. I wy się po bokach rozstawcie i ja tak stanę tutaj, e, no, gotowy?
Woner, rzuć i ja otworzę. Nie?
No.
Na twój znak, Woner.
No to teraz dawaj, gotowy.
Ale to ty najpierw rzuć.
To ty pierw wybuchasz. Ale gdzie mam ci rzucić flasza?
No, no kurwa,
Teraz?
E, nie, wiesz co, wywalnij najpierw G i potem flash dopiero, wiesz?
górą.
Ja przez drzwi rozwalone przerzucę.
A nie nad, nad tym, a nie nad tym, a nie nad tym lepiej?
No ale kurwa.
No to...
Dobra, no to już. No.
Proszę bardzo.
Okej, wchodzę, wchodzę. Pierwszy, pierwszy, pierwszy idę, Lemon.
Hands in the air! Drop your weapon and get your hands in the air!
Uciekł, uciekł na lewo, uciekł na lewo.
Put your hands where I can see them!
Skujesz go?
Dobra.
Skujesz go?
E, przytrzymam te kanały, zgarniajcie go.
Get down and put your hands up!
Dobra, mam go.
Kanały clear. E, idziemy od prawej strony czy od lewej?
Suspect in custody, ready when you are.
Mam go, mam jego broń. E, idziemy na lewo, bo jest mniej miejsca, wiesz? Chodź tu się cofnij, chodź się cofnij. Paweł.
E, i cofnąć się wam, czy... Dobra, o, bo to wasze lewo, dobra, ale wasze lewo.
Tak, idziemy najpierw tamtą stronę.
Myślałem, że to okej. E, tarcza przodem.
E, Woner, ty tam już byłeś?
Mhm.
To, dobra, nieważne, nieważne.
A, wszystko ogarnął. No to git.
To już te sery, dawajcie mi chodzić przodem, bo jak się włożymy, to będzie dramat.
No wiem, dobra.
Będzie chryca.
Okej.
Uważaj, prawej, to jest najgorszy.
Okej, pikuję, uwaga. E, nikogo nie widzę. E, podchodzę dalej, drzwi zamknięte na lewo.
Czysto, zgarniajcie metę.
Dobra, Woner, idź po metę.
Co?
Ja tu, ja tu, ja tu będę patrzył.
Czysto.
Tego mirrorować chyba nie mogę. Nie, nie mogę.
To pójść przodem po prostu. Tylko sprawdź, czy pułapki nie ma.
Czekaj, a tak mogę? E, nie, nie ma pułapki, ale tu też nikogo nie ma.
Mogę flesznąć, jeśli, jeśli chcecie tutaj tą górą.
Dobra. Nie trzeba, nie trzeba, Woner.
Już za późno.
Dobra już.
E, cały ty.
Już na to.
No chodź.
Zawsze kiedy nie trzeba, nie? Dobra.
A tam.
Niech wiedzą, że po nich idziemy.
Dobra.
Paweł, dajesz.
Jest tu ktoś?
Put your hands in the air.
Wyciągnę broń.
Hands up.
Dobrze, dobrze, plus.
Police, put your hands up.
Chłop bez broni. Jest jeden, uwaga, broń. Ej, koniec amunicji, koniec amunicji. Ała, dostałem.
Idę, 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 idę.
Pomoc, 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 pomoc.
Leży, leży, leży.
Nice, dobra. Szybko muszę się skillować.
Healuj się, healuj. Ja biorę wszystko.
Dobra. Ja muszę przeładować teraz.
Pięknie.
Ej, nie wziąłem tej broni z tego pierwszego, chyba że wy ktoś z siekiery.
Tak, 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 już biorę, już biorę, już biorę. Dobra, lekko w rękę dostałem tylko, także. Wszyscy ogarnięci, to idziemy górę.
Tak, już idę z tobą.
No idź pierwszy.
Przecież pusty magazynek, pusty magazynek, Woner i z nim, i z nim.
E, tu chodźcie, wiecie co, sprawdzimy najpierw to. E, zgaś, dobra.
E, w środku nie widzę nikogo z mojej perspektywy. Więc możecie chyba wchodzić.
Okej, to, czy to jest pułapka?
Czekaj.
Na tych drzwiach? Nie ma.
Nie, czekaj, patrzę. Nie ma. No bo chyba już wszystkie były nawet, wiesz? Dobra.
E, to teraz y, tą górę idziemy tutaj, tak? W sensie tu, czy jeszcze, bo dół jeszcze niby jest, ale tam dół to przepatrzone jest chyba.
Zostały nam ostatnie dwie... dwie... Co tam dalej jest niby jeszcze?
Okej, tu jest czysto. Tu, tu jest czysto, możemy wchodzić. Tutaj czy nikogo nie ma, już patrzę. Nie, nie widzę nikogo.
Okej.
Tylko tutaj garaż. Z marychą. Nie ma nic, dobra. Kogoś gdzieś chyba ominęliśmy coś. Wiecie?
Albo jeszcze dół tu został, w sensie to pół piętro takie. Nie, ktoś jest, ktoś jest.
Arms outstretched. Put your hands in the air.
Ona jest tu.
A tu uciekła.
Jak w krzakach!
Ale no uciekła tu.
Where I can see 'em.
Dzika.
Ma ktoś, nie, gazu nikt nie ma, co nie?
Nie, nikt nie wziął.
Nie, co?
No to i chyba koniec będzie. Tak, yy, raportnij.
Mamy to.
Hands where I can see 'em.
Mamy.
Dobra, no i, i page up. I page up, chłopaki. Nie będziemy przedłużać page up, także.
A co ty jeszcze, co byśmy tutaj jeszcze mieli zdobyć?
A nie, dobra, już samo nas przeniosło.
No, dobra.
No i gitara, zobaczmy raport.
Bo zrobiliśmy wszystko, co było cokolwiek możliwe, nie?
No chyba tak.
Ta, mi się wydaje, że to może być wysoka ocena, chociaż paru, paru odwaliliśmy.
No i, i pad cywil.
O, wow, bardzo ładnie poszło.
Jest, a, pięknie.
No, no i, no i gitara, no dobra, no i na tym chyba, chyba na tym kończymy, co nie?
No. Gratulacje dla nas. No ba, na tym kończymy.
Mhm.